Mieszkamy z tyłu za parkiem. Dzieci chodzą do szkoły, zakładają sobie woreczki na nogi, żeby dojść do przystanku i mieć czyste buty. Zmarła moja mama, musiałam pół godziny chodzić po Dutch Farmers i szukać, żeby stróż pootwierał bramy, żeby wpuścić karetkę. My nie mamy, ja o 5 rano idąc, nie mamy oświetlenia, nie mamy nic. Naprawdę, żeby ktoś tam się zainteresował, nie mamy oczyszczalni ścieków. Mamy stary kanał, który się już zawala. Elektrownia postawiła przepompownię, miasto nie zrobiło dalej nic. Śmierdzi, nie możemy okna otworzyć, mieszka nas tam garstka. A tak jakby już nikt tam nie pamiętał, że tam w ogóle ludzie mieszkają.
Był PGR, no to PGR traktował to wszystko jako wspólne, było obsługiwane drogowo tak, jak powinno być przez układ drogowy, który był wybudowany. I później nastąpiło podzielenie. Agencja Nieruchomości Rolnych część wydzierżawiła Dutch Farmersowi, o park w ogóle nie dbała i wy zostaliście sami. I dla tych kilku domów my rozwiązanie mamy już przygotowane. Kosztuje ono 800 tysięcy złotych, bo trzeba, nie ma innego wyjścia, bo jeśli mamy nie skorzystać z kompleksu Dutch Farmersa, to musimy puścić tą aleję przez park, o której mówiła pani dyrektor Sylwia. Czyli obejść ten zbiornik i wyjść za zbiornikiem do waszych domów. No dobrze, no pomyślimy, wrócimy sobie do urzędu, posiedzimy, pomyślimy, co z tym można zrobić.
To jest stare szambo, które się...
Ja wiem, i skanalizowani jesteście do jednego szampa, to trzeba albo się zrzucić i zmodernizować stare szambo, albo każdy dom wybudować swoje.
No ale elektrownia, przepompownia nam postawili, powiedzieli, że resztę to do urzędu miasta, żeby to szło dalej.
Innego wyjścia nie ma. Dobrze, jest z nami prezes Wód Miejskich, który odpowiada za dostarczanie wody, odbiór ścieków. Jest pan dyrektor Kolasiński, bo to na spotkaniu już takich szczegółów wszystkich nie wyjaśnimy. Więc ja panią odsyłam do pana dyrektora w pierwszej kolejności, żeby sobie ten temat przegadać u nas w urzędzie. Pan dyrektor urzęduje w ratuszu, więc można przejść się i porozmawiać.